Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Wtorek, siódmy dzień lutego. No i jesteśmy, Ameryka Północna, Stany Zjednoczone, Lake Placid, stan Nowy Jork. Udało się, nareszcie się udało, Puchar Świata dzięki staraniom Sandro Pertile dostał się tutaj za ocean. To były szalone godziny.
Szalone godziny, bo dosłownie jeszcze nie skończył się na dobre konkurs Pucharu Świata w Willingen, a myśmy już pakowali się, żeby pojechać na lotnisko we Frankfurcie i ruszyć do Lake Placid. Generalnie ta nasza podróż trwała około 20 godzin, więc no sporo, sporo, zwłaszcza że byliśmy bardzo zmęczeni już po tym weekendzie, a na dodatek snu przed tym wyjazdem mieliśmy może 2,5-3 godziny.
Tak, o 4 rano w poniedziałek ruszyliśmy z Willingen. Ślizgawica, tam mgiełka zamarzła, ta woda, która padała całą niedzielę, zamarzła. Szczęśliwie dotarliśmy i w towarzystwie prawie całego Pucharu Świata, co było też anonsowane, że tak powiem, zwykłym pasażerom lotu rejsowego, dotarliśmy tutaj właśnie najpierw do Kanady.
Tak, to no, samolot miał trochę opóźnienia, więc ci zwykli pasażerowie może się niezbyt cieszyli, no bo cały czas tutaj obsługa samolotu wspominała, że niestety z powodu goszczenia znakomitych skoczków narciarskich to załadunek całego sprzętu nart potrwa trochę dłużej, no i wylecieliśmy z półtorej godziny później niż mieliśmy, ale no, to jakoś nie było problemem, no, bo nie było żadnego lotu kolejnego, więc po prostu dolecieliśmy nieco później, ale bezproblemowo.
Austriacy, Niemcy, Norwegowie, Japończycy, Słoweńcy, nie wiem, czy zapomniałem o kimś, oni wszyscy byli z nami w samolocie z Frankfurtu do Montrealu. Nie ma Polaków, Polacy skaczą dzisiaj we wtorek w Willingen.
Tak, no nieco inną taktykę obrali, nasz sztab szkoleniowy obrał. Zobaczymy, kto ostatecznie na tym wygra, czy nasi zawodnicy skacząc spokojnie sobie w Willingen. Widzieliśmy, że pogoda tam też dopisuje, nie tak jak w weekend. Tutaj natomiast no, warunki też znakomite i też już dzisiaj na skoczni zobaczymy zawodników Pucharu Świata. Już dzisiaj będą trenować tutaj w nieoficjalnych treningach. Może warto wrócić jeszcze do podróży, bo tak nie do końca powiedzieliśmy, jak to przebiegało, że dolecieliśmy do Montrealu, stamtąd z kolei trzeba było dostać się tutaj autobusem skoczkowie, my autem, no, podwiózł nas sam Sandro Pertile, więc jesteśmy bardzo mile no, zaszczyceni tym, bo to naprawdę czuliśmy się jak VIPy, więc przejechaliśmy tutaj jakieś 2,5 godziny, cała podróż trwała. Najbardziej stresującym chyba momentem to było przejście graniczne jednak.
pomiędzy Kanadą a Stanami Zjednoczonymi, no bo tam jednak zawsze zadają takie trudne, niewygodne pytania i nigdy do końca ci panowie nie są tacy zaufni. Wszystko jest takie troszeczkę stresujące, bo nigdy nie wiemy, czy nigdy nie wiemy, no dla nas to pierwszy raz, ale z tego, co słyszeliśmy, to nigdy nie wiadomo, czy zostanie człowiek wpuszczony do tych Stanów Zjednoczonych, czy coś tam jednak im się nie spodoba. No, doświadczył tego jeden z włoskich skoczków, który niestety no, musiał wrócić do Kanady.
Wrócić do Kanady, tak, Sandro Pertile w poniedziałek obchodził urodziny, także to miejsce na życzenia pod tym wideo. Tak, to wygląda w ten sposób, że przyjeżdża się samochodem, ten samochód zjeżdża na bok, opuszcza się samochód, oddaje się kluczyki, oddaje się paszporty. No i tam tacy panowie, z którymi niekoniecznie chce się żartować, oni patrzą, czy ten Tadeusz to jest na pewno Tadeusz, który miał przyjechać.
Tak, i czy na pewno przyjechał tutaj w tym celu, który opisał, że w którym miał przyjechać, czy nie chce tutaj przypadkiem, nie wiem, szukać pracy i się gdzieś zabunkrować na stałe. No są różne takie sposoby, żeby to sprawdzić. No myśmy nie mieli tu jakichś większych problemów, może dlatego też, że jednak większą grupą byliśmy, no i tu można powiedzieć, że przetarł nam szlak już właśnie Sandro Pertile i pozostali tutaj członkowie FIS-u, bo z nami też innym samochodem, ale między innymi Christian Katol jechał i kilku innych tutaj ludzi, więc naprawdę no, nie poszło, nie było to problematyczne, ale co jednak na tym zmęczeniu człowiek się najadł strachu, nerwów, no to jednak troszkę to było.
Tak, pierwsze zetknięcie ze Stanami Zjednoczonymi. Wtorek, środa to będzie nieoficjalny trening tutaj na skoczniach w Lake Placid. W czwartek i piątek oficjalne treningi, jeden dzień więcej niż normalnie.
Tak, no to jest taka drobna zmiana, korekta w stosunku do tego programu oryginalnego. No myślę, że to wszystkich ucieszy, bo i kibiców w Polsce, którzy sobie gdzieś tam obejrzą to chociażby wyniki na żywo, a natomiast no, zawodnicy mają więcej okazji, żeby się zaznajomić z tymi jednak specyficznymi obiektami jeszcze przed kwalifikacjami, przed głównymi zawodami. No bo jak już przejechali taki kawał drogi i przylecieliśmy tu wszyscy, no to im więcej skoków, tym lepiej.
Amerykanie mówią, spodziewajcie się pogodowo wszystkiego. Tutaj będzie lało, wiało, sypało, będzie słońce, tak naprawdę nie wierzcie prognozom. Taki jest wydźwięk tego, co tutaj może się wydarzyć. Pierwsze wrażenia z Lake Placid, Tadeusz, tutaj tak jak nam się wydawało, co ma być ogromne, to jest ogromne, albo jest jeszcze większe i do tego ten duch olimpizmu, który się unosi w tej niewielkiej wiosce.
Tak, no jesteśmy w zasadzie mile zaskoczeni, bo mimo wszystko z reguły jak człowiek sobie wyobraża różne rzeczy, które widział tylko gdzieś tam w filmach, jak właśnie jak to jest w Ameryce i tak dalej, no to wydaje się, ale rzeczywistość jest zupełnie inna, to co filmy, seriale to jedno, a rzeczywistość co innego, ale tutaj to właściwie wszystko jest zgodnie z tym, co sobie wyobrażaliśmy, co widzieliśmy na zdjęciach. Wszystko jest właśnie duże, takie przysadziste, zarówno pokoje hotelowe, samochody, drogi, wszystko, nawet tutaj no, porcje jedzeniowe są takie solidne. Jak zamówiliśmy sobie po takim śniadanku, no to Dominik jeszcze tutaj niesie w siateczce Na wynos co najmniej drugie tyle, więc naprawdę, naprawdę jest, no, pod tym względem nic nie zawiodło. Jest to naprawdę też bardzo ładnie, bo to jest taki resort, taki ośrodek narciarski, no bardzo już takich wyższych sfer, więc tutaj nie widać nigdzie jakiejś biedy, to wszystko jest tak na bogato, wszystko jest ładnie. No troszkę jak w jakimś klipie muzycznym, czy gdzieś tam w jakimś filmie, gdzie właśnie przyjeżdżają ludzie sobie poszusować po prostu na nartki gdzieś tam w weekendy, czy podczas ferii zimowych.
Ekscytacja to jest słowo, które najlepiej opisuje to, co my czujemy, to, co czują tutaj Amerykanie, ponieważ wszyscy spodziewają się najazdu polskiej mocy, polskich kibiców. Jeżeli ktoś się zastanawia, przyjeżdżajcie, tutaj jest kapitalna zima i będzie po prostu kapitalne widowisko.
Tak, to jest coś, co też nas mile zaskakuje, że tu właśnie na każdym kroku się słyszy o tej takiej niesamowitej ekscytacji, tym właśnie, że będzie tu rekordowa liczba widzów i to właśnie dzięki polskim fanom. No, wszędzie właściwie słyszymy o tym, że to właśnie od was przyjedzie tak wielu, wielu kibiców i no, nam jest miło, bo też jak może tutaj ktoś zauważył, też mocno staramy się zachęcić do tego, żeby kibice, którzy tu mieszkają gdzieś w stanie Nowy Jork, czy nawet dalej, czy w Kanadzie, czy gdzieś nawet Chicago, żeby to po prostu przyjechali i dopingowali naszych skoczków, no bo naprawdę jest to niesamowite wydarzenie, niesamowita okazja, żeby tutaj w Stanach Zjednoczonych najlepszych skoczków świata, no i naszych najlepszych, niestety bez Kamila Stocha, ale mimo wszystko, żeby móc zdopingować, obejrzeć na żywo, pogadać, wziąć autograf, zrobić sobie zdjęcie. Na pewno będzie ku temu tutaj okazja, bo już organizatorzy chcą zadbać o to, żeby dla każdego kibica była tu możliwość jakiejś tam interakcji, jeśli chodzi o polską drużynę, więc na pewno się nie zawiodą.
Nie zawiedziecie się także tym, co na skijumping.pl. Wyniki, zdjęcia, jeszcze dzisiaj listy zgłoszeń, ogarniemy, kto tutaj tak naprawdę wystartuje. Super, ja się tak cieszę na te zawody, że nie mogę.
Ja też trochę jesteśmy tacy przymuleni jeszcze po tym jednak podróży długiej i takiej, no jednak pierwszej nocy, która była trochę nietypowa, bo poszliśmy spać pewnie, jakby to tak na szybko policzyć, ale tak około 3, 4 rano polskiego czasu, może 5, no a wstaliśmy o 13, mniej więcej 14, więc tak jakoś tak zupełnie nietypowo, no ale mam nadzieję, że przyzwyczaimy szybciej niż to miało miejsce w Japonii. Na razie energetycznie nie jest najgorzej, no tutaj drepczemy, zwiedzamy, oglądamy, robimy dla was wideo, zdjęcia, więc tych materiałów powinno być sporo, a zaraz biegniemy jeszcze na skocznię, żeby zobaczyć, jak ona wygląda na żywo, jak te skoki wyglądają, no i jak to wszystko ogarnąć i fotograficznie, i tak okiem kamery wideo.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.